Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale O M S I dwa. Taki piękny manik przed nami stoi. osiemnastometrowy. Najpierw sobie drzwi, y, okno otworzę. Piękny manik przede mną stoi. Ym, osiemnaście metrów. Nie pamiętam, skąd ten autobus pobierałem, więc nie proście o linka. Oczywiście mapa Warszkowo dwa kropka zero. Linia pięćdziesiąt z, Bo-, z Kościół Borzymy do Warszkowo Dworzec. Zobaczymy, czy kierownica działa. To wszystko działa, ok. Ym, ustawimy sobie jakąś taką rzeczywistą pogodę. dwadzieścia cztery stopnie, myślę, że wystarczy. Włączymy sobie autobus. Obym nie pomylił znowu pedału, e, od hamulca z pedałem gazu, a pedału od sprzęgła z pedałem hamulca, bo już tak nieraz było i myślałem, kurde, czemu to nie jedzie. szesnasta trzydzieści dziewięć dworzec. Yy, okej. Ustawiamy sobie linię zero pięć zero zero zero, a kurs zero jeden. Kierunek dworzec P K P. Dobrze jest. Ym, biegi, oto, super, wszystko. Nie, jeszcze nie jedź, jeszcze nie jedź. Ja muszę sobie ogarnąć. Y, screena do miniaturki zrobiłem sobie wcześniej. Dobra. To co, ustawiamy sobie trzydzieści siedem i jedziemy. Który peron? Drugi, okej. W ogóle dawno tym manem nie jechałem, bo pobrałem sobie nowego mana. Ym, elektrycznego i hybrydowego, więc... Ale warto się tym przejechać. Ma malowanie warszawskie, dlatego go wybrałem na tą linię. Znaczy na tą mapę. Otwieramy wszystkie drzwi. Oczywiście, jakby ktoś się pytał, drzwi sobie ustawiłem na te czerwone guziczki nad skrzynią biegów. Oczywiście kto ma kierownicę Logitech G dwadzieścia siedem, to zrozumie. Nie wiem, czy w G dwadzieścia dziewięć też tak jest, ale może tak być, choć ja nie wiem. Tutaj nam zapipczy, jak będziemy mieli odjazd. Tak się ten autobus prezentuje. Podoba mi się. Malowanie warszkowskie jest dołączone tylko do Solarisów z Megapaka, ale już sobie Solarisem kiedy indziej pojedziemy. Bardzo ładnie wykonany autobus. Bardzo ładnie wykonany. Aktualnie nie widzę w nim żadnych błędów i mam nadzieję, że nie znajdę. W środku też jest bardzo pięknie wykonany. Siedzenia, wszystko to detale. Bardzo mi się ten autobus podoba. Przedni wyświetlacz, jak i tylny odjazd ma. Też mi się podoba. Dobra, odjeżdżamy.
O! A to mnie zaskoczyło, bo jak jechałem sobie po Szczecinie tym autobusem, tam jest wersja normalna i wersja szczecińska, to nie było sygnału do drzwi, a tutaj widzę, że jest sygnał piękny manowski. Tego nie wiedziałem, no i bardzo mi się podoba ten. Lubię sygnały, wszystkie ogólnie sygnały, tylko te z Ikarusa. Stare, co dzwonki są, to one mi nie przypadają. Rozumiem też autobusy bez, bez sygnału dźwiękowego, ale jednak z sygnałem dźwiękowym po prostu są lepsze. A w tym manie nie wiedziałem, bo jeździłem, tak jak mówiłem, właśnie tylko w szczecińskiej wersji, a w tej normalnej wersji jeszcze niestety nie udało mi się jeździć, dlatego dzisiaj pierwszy raz jadę manem y, w tym, tej wersji normalnej, a nie szczecińskiej. Mamy przystanek teraz chyba Kąty Warszkowskie, tak, nie wiem, czemu mi nie zapowiada. Z racji tego, że jest ciepło, to wszystkie drzwi będę otwierał, bo no, mam kierownicę, to niewygodniej po prostu będzie specjalnie zmieniać kamerę, żeby zobaczyć, którymi drzwiami chcę wysiąść. To pierwsza rzecz, która mi się nie podoba, to jeśli drzwi, kliknąłem, żeby drzwi zamknąć, przyciskam już pedał gazu, drzwi są zamknięte, ale po prostu się nie otworzyły, znaczy nie jedzie mi. A właśnie w tym manie elektrycznym, co ja ostatnio pobrałem, to od razu jak drzwi zamkniemy, to od razu mi startuje. A tutaj trzeba chwilę odczekać, aż drzwi się zamkną, to tak dopiero po kilku sekundach dopiero chce mi jechać. To się spotkałem z taką sytuacją już w Solbusie, ale chociaż tutaj mi silnik zasnął. Bo nie wiem, czy wiecie, tylko, czy tylko ja tak mam, że mi w Solbusie silnik właśnie chce. Nas na skrzyżowaniu, na przystanku jak stoję. A tutaj tylko jest właśnie to, co mi się podoba, czyli to oczekiwanie. Trochę za wcześnie ten kierunkowskaz włączyłem. E. O, jak dużo ludu, ale tutaj podjedziemy. Kurde. Nie zadziałały mi po prostu. Ogólnie na tej mapie, jeśli nie ma dołączonego malowania warszkowskiego, to jest takie specjalne malowanie. Znaczy ono jest podobne, ono jest prawie takie samo jak malowanie Warszawy, tylko ma tam napis M P K Warszkowo i jakieś takie detale. No tak to jeszcze sobie na malowaniu warszka, warszawskim, no bo to jest Warszkowo, pisało chyba w opisie, że to jest gdzieś powiat w Warszawie, coś takiego, albo po prostu mi się wydaje, że to jest związane dużo z Warszawą. No, no to sobie jedziemy.
Piękny autobus, piękne dźwięki ma. Sterownik trochę taki niecodzienny, ale uznajmy, że tak być. To mi się podoba w skręcaniu, znaczy nie w skręcaniu, w hamowaniu. Przepraszam. W hamowaniu mi się podoba, że jest ten taki odgłos hamowania jak po niektórych Solarisach. Trochę nam się nie udało posłuchać, bo wjechałem trochę w krawężnik, ale to nie. Ile ludu na następnym przystanku. No to jedziemy. Dawno nic w Omsi nie wrzucałem, bo ostatnio to chyba znaczy, rok temu wrzucałem, ale teraz się naprawi. Wjeżdżamy do miejscowości Cegielnia. Następny przystanek to jest Cegielnia Osiedle przy Lesie. Chyba tak, bo z tego co widzę z dala trochę na sterowniku, nie jest to dokładnie napisane. Z dala to trochę tak bardzo nie widać, co jest na sterowniku, ale tak mi się wydaje, tak. Osiedle przy lesie. I nie wiem, o, to zauważyłem na tej mapie, to jest błąd. Dlaczego tutaj jest na żądanie przystanek? Na rozkładzie Cegielnia Osiedle przy Lesie nie ma, że jest na żądanie. Na sterownikach też nie ma, że jest na żądanie. Ale, ale tutaj jest na żądanie. I nie wiem w końcu, co jest na żądanie, bo ten gościu to zapowiada. W Solarisie to on normalnie mówi na żądanie, na żądanie. Na, jak jest nad przystankiem na żądanie. W sterowniku nie ma na żądanie, na rozkładzie nie ma na żądanie, to nie wiem, czy mam się słuchać zapowiedzi, czy są na żądanie tego y, znaku, co jest u góry, helpera, czy po prostu sterownika i rozkładu. Jeśli mi podpowiedzi. Wiemy. Tą kierownicę dopiero wczoraj sobie kupiłem, więc dopiero moja druga, nie, trzecia trasa już. Jeszcze sobie tak testowo jeździłem. Ym, to jest moja druga, trzecia już trasa. Trzecia, tak, trzecia mi się wydaje. Trzecia już trasa tym auto, na tej kierownicy. I bardzo mi się wygodnie jeździ, muszę wam powiedzieć, na kierownicy. Lepiej niż myszką. Miałem tam trochę problemy, bo to nie obsługiwało mojego Windowsa jedenaście, ale jakoś tam sobie poradziłem.
Następny przystanek to jest chyba cmentarz, cegielnia, cmentarz ofiar wojny. Nie przekraczamy prędkości. Sielpia. Sielpia. Nie, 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 przepraszam. Sielpia Odrzywolska. Nie przekraczamy prędkości, jeździmy przepisowo. No bo wolę jeździć przepisowo, niż potem ludzie mi narzekają, jak pan hamuje, kurczę, hamuje strasznie. Jadę, nie wyrabiam na zakrętach, nie chcę po prostu takich zbędnych. Nie będę, chyba że zrobię sobie na wszelki wypadek kilka sobie zrobię screenów, żebym potem mógł sobie wybrać. Bardzo mi się podoba ten sygnał. Żebym potem mógł sobie wybrać właśnie kilka miniaturek, a nie, że potem zapomnę. Następny przystanek to jest Sielpia, cmentarz ofiar wojny. Wybrałem tą linię na odcinek, bo myślę, że linia pięćdziesiąt jeden, ona jest troszeczkę dłuższa. Ona by się nadawała na jakiegoś live'a. Linia siedemdziesiąt jest bardzo krótka, też na live. Nie na, nie na odcinek. No bo to odcinek by trwał już dziesięć minut. Może i dobrze, żeby by, ale ta linia naprawdę była. A ja na odcinku wolę jeździć tylko w jedną stronę niż w dwie. I jedziemy. Jedziemy. Teraz będzie chyba, nie wiem jaki przystanek. Sielpia chyba owocowa. Takiego, bo tam sterowniki owocowe, ale nie wiem, czy dalej w Sielpi jest. Akurat dzisiaj jeszcze na odcinku nie pomyliłem. Chyba gadałem. Mamy nadzieję, że tak nie będzie. Nie chcę. Ale mnie trochę. Włączę sobie na wszelki wypadek helpery. Tak, Sielpia owocowa.
Jakoś tak myślę. No, tu jest problem z ludźmi, że oni czasami często dosyć nie lubią wsiadać. Jak im się źle podjedzie, to nie lubią wsiąść. O, widzicie? Nie chciał mi wyruszyć. A w manie to już by mi dawno wyruszył. No, właśnie to jest tak. Następny przystanek, Aleja Kuklińskiego, to jest na żądanie. I na sterowniku. I, i na sterowniku jest na żądanie. I na helperze jest na żądanie. I do tego jeszcze na rozkładzie jest na żądanie. I w zapowiedziach też jest na żądanie. Więc to jest y, chyba tego plus jedyny. Też, że chociaż jeden przystanek jest. No i co, gościu przeze mnie przejechał. Trochę przy... O, pięćdziesiąt. A ile tu było? Przepraszam. Jak jest w terenie zabudowanym pięćdziesiąt, to po co tu jest kolejny znak pięćdziesiąt? Jak tam było z tyłu za nami pięćdziesiąt, no to logiczne, że jeśli tu nie ma znaku z większą lub mniejszą prędkością, to też jest pięćdziesiąt. Ktoś tutaj, nie, nikt tutaj nie wysiada i... Ktoś, ktoś. Trochę to dziwne, że tutaj ludzie, połowa ludzi, którzy tutaj przychodzą do autobusu, oni lubią wsiadać na każdym przystanku. O, widzicie? Nie wsiadaj. Tu powinno być jeszcze inteligencja, ale tu nie ma. Ludzie lubią sobie wsiadać na każdych przystankach i nie lubią wysiadać na przystankach, tylko najczęściej jest tak, że wysiadają tylko na przystanku końcowym. I nie wiem, w którym to jest sterowniku. Muszę potem zobaczyć. A, to jest chyba w Manie, że od razu jak mi zapowie przystanek końcowy, to tam już u góry ym, mi się zmienia nie pięćdziesiąt kierunek Warszkowo-Dworzec, tylko od razu już mi się zmienia, yy, od razu mi się już zmienia na, na Borzymy Kościół. To jest głupie, bo ludzie na przystanku końcowym już mi wsiadają, a, te, yy, a ja mam przerwę. To jest głupie. No i oni mi nie wsiadają. Może dlatego, nie rozumiem, może dlatego, że nie ma miejsca w autobusie i po prostu oni... Tak działa to, ale po prostu to jest zbagowane. Ale jest naprawdę dużo ludzi. szesnaście. No nie, to nie. Nie chcą mi wsiadać, to...
Jedziemy ograniczenie sześćdziesiąt, to trochę sobie szybciej pojeździmy. Następny przystanek to jest Jezioro Warszkowskie. Więc my sobie popływamy przy tych dwudziestu pięciu stopniach. Znaczy w grze. Nie wiem ile nie, nie przebywam. Może i w województwie tam, w województwie tam, gdzie leży Warszawa, pod War-, może i pod Warszawą jest trochę mniej, więcej, ale ja ustawiłem tylko. I cud, że ktoś mi chce wysiąść na przedostatnim przystanku. O, i tu z niewiadomych przyczyn jest czterdzieści na godzinę. Nie wiem, może dlatego, że tu zajezdnia. Też nie wiem. Jestem ciekawy, czy będę miał opóźnienie. Bo ja lubię mieć opóźnienie. Tam, tam jest jezioro, tylko tam pod jezioro zajeżdża pięćdziesiąt jeden. A my pięćdziesiąt jeden, no dzisiaj akurat nie jedziemy. No. O, wsiadają, patrzcie. A nie. Jedna osoba z nich wsiadła. Może przypuszczam, że nie ma miejsca w autobusie. No bo nie ma. Ym, nie ma. Przypuszczam, że dlatego, bo nie ma tu miejsca. Ale mogą z każdej przyczyny, ale jestem pewny, że jest dlatego, że nie ma miejsca. I tu na tej mapie nie pchają się wszyscy do autobusu. Nie wiem, jak jest na innych, bo nie pamiętam, nie miałem aż tyle ludzi. Tu się wszyscy do autobusu nie pchają, tylko jak nie ma miejsca, to nie wsiadają. Nie pamiętam, jak jest na innych, bo ostatnio jeżdżę tylko na tej mapie. Na, na Szczecinie to jechałem dawno. Jeszcze nie wiem, czy nawet jeszcze w czerwcu ostatnio. A tak to jak pobrałem sobie Warszkowo, to lubię na nim jeździć. Są krótkie linie, pięćdziesiąt jeden może jest długa, ale ta mapa jest po prostu fajna. A malowanie... A, bo to już koniec trasy. A malowań warszka-, warszaw-, warszawskich jest dużo. piętnasta pięćdziesiąt, szesnasta pięćdziesiąt trzy to powinno być. A jest też pięćdziesiąt. O, to nie ma opóźnienia. Fajnie. Powiem wam. Akurat jak dzisiaj odcinam, to nie mam opóźnienia. To bardzo mnie to cieszy. Cieszy.
Znaczy może tak z sekundami mam opóźnienie. Ile ludu. A no, bo to dlatego jak ja to nagrywam drodzy o godzinie szesnastej, to co ja się dziwię, że jest tyle ludu. Kurde, naród wybrany przez... Drzwi otwieramy, silnik i włączamy. No. No i ja się z wami żegnam, poczekam aż wszyscy wysiądą. Niech sobie wszyscy poznikają. Ja sobie w razie czego jeszcze zrobię jedną miniaturkę. Chociaż tutaj tak nieładnie, to ja bym sobie może podjechał gdzieś w inne miejsce. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj odcinek wleci na kanał w poniedziałek, no i jutro się również widzimy. Dziękuję.